No dobrze. Ostatnia mapka, nie spierdolmy se humoru na sen.
Jest staro.
Chętnie bym się napił po jakiejś piątej wygranej.
Go, ramp.
Żur, żur.
Gdzie idziemy? Nie, jak?
Rampa. A.
A, ja idę po A C.
Mhm, no. No to wabik rzucimy. Blisko.
Sprawdźcie.
Pod wami?
Czysto jest.
Schody, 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 schody.
Fireboxy, fireboxy, fire...
Plecy czysto, plecy czysto, ja patrzę.
Konektor, kon...
Patrzę dżunglę. Patrzę dżunglę, patrz.
Kon...
Brawo. Będzie rampa?
Pa, dżungla, dżungla.
Kurwa, co on tam się uchował?
Kon, kon, kon.
Konektor i dżungla.
Stop fight, chowajcie się.
Schody.
Obity bardzo w dżungli. Po kilku glokach. Kurwa, pany. Amunicji nie miał. A, a bliat!
Suka.
Ja pierdolę, Kowal, brawo. Pozdrów wszystkich widzów po streamu.
Słyszałem, <laughs> pozdrów Żydów.
No dobra, ja miałem z Kasprem, chodź, powoli. Tam sobie poczekam.
Dwóch.
Na shifcie, na shifcie, uważaj, idą.
Dwóch ra...
Już czekamy stąd.
Jeden kra... króci.
Ja pierdolę, nie umiem strzelać.
Chyba dałeś.
Podchodzi ojciec ci z kałachą.
Proszę.
Jeden dolny trup może być.
Podchodzi wam ple... Dobra, synek go zabił.
Chodź, chodź.
Synek, kałacha tam była. Synek, weź kałachę.
Gala.
B czyste, chodź pan.
Ale się zajebał.
Oj!
Jeden na gali.
Gauta.
Nuggetsa jebnął.
A jeden chyba przy oknie.
Ostatni na gali. On wie, gdzie jest paka. W dolnej trupiarni. Synek, zapierdalaj. Tutaj nie ma go. Patrz na dół.
Dara.
No, dobrze trafia.
Wiem, kurwa. Graj swoje.
Ajajaj.
Idź po pakę i idź za plan.
On tu będzie szedł z lewej. Jak nic.
Karas.
Będzie szedł od... To jest pałac?
Dolny trup i górny.
A górny to nie jest pałac?
Trup.
Brawo, Kowal.
Nice.
<sighs> Początki mamy dobre, później kurwa coś. Dobra, tą wygramy, to pijemy.
Nie mam pieniędzy. Synek, nie ma. Kowal, dropnij kałaszki. Donki się.
Dobrze, że ktoś pakę wziął.
Zajebisty flash. Ja pierdolę, Kowal, że się odjebał.
Zabij. Nie idź, nie idź, nie idź!
Jeden, jeden jest na B. Dawajcie tam we dwóch.
Czekaj, Kacper też jest low, ty jesteś low. Ojciec musi pierwszy iść. Wy grajcie spokojnie.
Chodźmy tą galerianą.
Kacper, matka zjebała smoka.
Nic nie zjebałem. All according to the plan. Widzisz?
Side.
Low, Digiel na sajcie. B czyste.
U mnie, u mnie, u mnie w smoku. Na respie, na respie ich, na respie ich.
No.
Kurwa.
Za szynią. Pierwszą. Matka na czas go weź.
Jak on nie killi.
S.
Się obsrałem. <clears throat> Dobra. Na razie brak taktyki jest dobrą taktyką. Synek, masz, weź to sprzedaj.
Fleszów.
Leżę. Leżę.
Tak, no tam ten flash to był zajebisty.
Dwa.
Kurwa, smoka mi dał z shorta.
Dziewięćdziesiątka na long.
W tej głowie.
Jest tam synek, czy tak se strzelasz?
Rozpie...
Nie, był, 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 był.
Dawaj, kurwa.
Chciałem.
Kurwa, dwóch jest na longu, blisko.
Jest y, mid, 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 mid.
W konektorze.
Tył mit, no. Gdzie podchodzimy?
Chodźcie galą.
Jeden jest.
Jeden jest. Galą.
Gala padł.
Jeden na dolnej trupiarni.
Mid.
Najdź, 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 najdź.
Ja spierdalam.
Mid, mid.
Na A, na dolnej trupiarni jeden.
Gala padła.
Mid jest.
A matka, ty masz bombę.
Synek plecy możesz mieć.
Wiem, idę na A.
No.
Mid jest.
A, a matka mi dolna topiarnia.
Był, bo skracał z B.
Gdzie resp?
Jest, był, o, ojciec strzelał do ciebie. Dobra, plantuję, pilnuj to. Weźcie, bo ja mam mało. Gdzie ty, Kowal, jesteś?
Dobra, jest ostatni resp.
Na ich respie.
Mid resp.
Szybko, szybko.
Uważaj, bo cię słyszą. Wow, amazing.
Zajebiście.
Ju pierduli.
S.